Mieli problem faryzeusze. Pewno tych problemów mieli więcej, ale jednym z chyba większych ich problemów było to, jak bardzo oni ludzi nie lubili. Jak bardzo wręcz bije to z dzisiejszej Ewangelii. Myślę sobie, że do tego wątku raczej nie dojdziemy. Oni i siebie ostatecznie nie lubili. Dlaczego? Też powodów wiele pewno. A tak sobie pomyślałem, musieli nie słuchać dobrej muzyki. Bo gdyby słuchali dobrej muzyki, to może i szansa większa by była, by ludzi polubili. Oczywiście tak nieco z przymrużeniem oka, choć nie do końca. Dlaczego taki wniosek, że faryzeusze nie słuchali muzyki? Z tego wniosku za chwilę się wytłumaczę. Witam Cię w niedzielne przedpołudnie i jak co tydzień chcielibyśmy zasłuchać się w dzisiejszy niedzielny fragment Ewangelii. To ósmy rozdział Ewangelii według świętego Jana, wersety od pierwszego do jedenastego. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Miałem możliwość uczestniczyć wczorajszego wieczoru w koncercie Starego Dobrego Małżeństwa, Starego Dobrego Małżeństwa, które uwielbiam, którego słucham od lat i kiedy mam tylko możliwość, lubię być na ich koncercie i ich muzyka akurat mnie Niesamowicie dobrze nastraja. Jakby ich muzyka wyzwala we mnie dobro, pragnienie dobra. Też troszkę na zasadzie tej reguły, którą często się dzielę, że jakby wartość rodzi wartość. Akurat dla mnie ta muzyka stanowi wartość. Gdzieś też towarzyszy mi przez lata, jakoś wpisała się w moją codzienność, dlatego lubię i tą muzykę, ale lubię też pewien klimat, który panuje na koncertach, który daje takie poczucie w pewien sposób unoszącego się dobra. Powiesz mi, oczywiście, to tylko pewne <laughs> emocje, uczucia rozbudzone przez spotkanie ludzi, których gdzieś jednoczy sympatia do tej muzyki, wspólny śpiew, którym odpowiada akurat taka, a nie inna muzyka. Oczywiście, to kwestia tylko jakiegoś pewnego nastroju, pewnych emocji i uczuć, ale twierdzę, że one są również istotne, również ważne. To są, mówię o tych doświadczeniach, które kiedy stają się naszym udziałem, one w jakiś sposób pobudzają w nas te dobre struny. Nie? Sprawiają, że, że rodzi się. Oczywiście powiesz, to tylko pewne emocje i uczucia, więc pewne płytsza, płyt, płytszy poziom, ale twierdzę, że to też jest istotne, byśmy mieli takie doświadczenia, które są dla nas pewnym dobrem, które nas jakoś ubogacają, które stanowią pewną wartość dla nas i które budzą w nas dobro, choć może na tej nieco płytszej płaszczyźnie pewnych emocji i uczuć, oczywiście tą właściwą płaszczyzną, tą właściwą przestrzenią prawdziwie głęboką jest modlitwa, są sakramenty, jest spotkanie z Bogiem, to jest ten fundament, to jest też te źródło siły ku dobru, bo tego źródła miłości, dobroci, życzliwości, tego źródła nie ma w nas samych. Dobrze wiemy, jako chrześcijanie, to źródło jest w Bogu, a więc ostatecznie to Bóg jest tym źródłem we mnie, do którego ja przychodząc nabieram sił do tego chociażby, by lubić, lubić, lubić ludzi. A więc tu bynajmniej nie chodzi o jakieś, nie wiem, zrównanie, nie wiem, słuchania dobrej muzyki z modlitwą i stwierdzenie, jakby postawienie tego na równi, stwierdzając, że to wystarczy mieć takie pozytywne bodźce, nazwijmy to, i wtedy będziemy dobrymi ludźmi, bo wtedy pozostalibyśmy tylko na poziomie jakiegoś czystego humanizmu, a przecież my chrześcijanami <laughs> jesteśmy.
Tak, tym fundamentem oczywiście ma być Pan Bóg, ale On też, wierzę w to mocno. Nie tym fundamentem oczywiście ma być, to, to jest jasne, myślę, że nie muszę się z tego tłumaczyć. Tym fundamentem ma być nasze faktyczne życie z Nim, życie sakramentami. To jest prawdziwe źródło tej dobroci do ludzi, tej miłości. Nie? Ale Pan Bóg też nam daje, chociażby właśnie mi, nie wiem, muzykę starego, dobrego małżeństwa, którą to muzyką chce mnie właściwie nastrajać. Mnie, człowieka, tak często na różne sposoby rozstrojonego w tej miłości, w tym lubieniu ludzi. No i właśnie, słuchajcie, zobaczmy, że nieraz sobie też to mówili, czy po, nie wiem, obejrzeniu, jak sobie zaaplikujesz taką wieczorną dawkę, jeszcze wcześniej przejrzenia iluś tam stron w internecie, a potem wiadomości, fakty, jakiś reportaż, jeszcze jakąś kropkę nad i postawisz i po takiej to właśnie, po takim to telewizyjnym zestawie, no chyba nie wstajesz sprzed telewizora i masz w sobie zachwyt, ile to dobra się teraz we mnie zrodziło, dobrych myśli, pragnień. Nie chyba po takim telewizyjnym zestawie nie mamy w sobie pragnienia, by iść i miłość dawać ludziom, bo ten świat taki dobry, bo, bo chcę drugiego człowieka obdarzać miłością. Często po takiej dawce zniechęceni w tym jesteśmy, sfrustrowani, zaczynamy widzieć tylko, tylko zło. Stąd właśnie wniosek, że mm, faryzeusze musieli nie słuchać muzyki. Gdyby posłuchali starego, dobrego małżeństwa, to może nie byłoby w nich tyle nienawiści do człowieka, to może nie byłoby w nich tak nieludzkiego traktowania innych, niedostrzegania człowieka w człowieku. Przecież ta kobieta, ile w nich musiał być pogardy, ona była dla nich nikim, ona tylko służyła ich jakimś celom. Ja ostatecznie myślę, oni i samych siebie nie lubili. Lubili własny interes, żeby ich zdanie było na wierzchu. A w chrześcijaństwie chodzi o to, by, by lubić ludzi. A więc oczywiście to słowo lubić, ktoś powie oczywiście, że nie wszystkich da się lubić, nie wszystkich da się lubić, że przede wszystkim przecież chodzi o miłość, jasne, nie? Sympatia, lubienie, ale takie, mówię to o takim ogólnym nastawieniu do człowieka, coś, co też nieraz się sobie poruszali. Owszem, są takie osoby, o których może w tej przestrzeni pewnych emocji, uczuć powiesz, ja go nie lubię, nie jestem w stanie go polubić. I w tym też będzie prawda. Ale chodzi o jakieś taki, takie moje wewnętrzne nastawienie ogólne do, do człowieka, do, do świata, do, do, do ludzi. Dlatego potrzeba nam mi tego starego, dobrego małżeństwa, górskiego szlaku, górskiego schroniska, tych miejsc, które mnie, dzisiejszego współczesnego człowieka, który nie ukrywam, tak to bywa rozstrojony w tym lubieniu ludzi. Te miejsca właściwie nastrajają, te miejsca dotykają tych strun we mnie, które jakby podpowiadają gdzieś, Łukasz, warto być dobrym. Warto mieć w sobie dobro. To dobro faktycznie może zwyciężać. Ale czasami emocje, uczucia podpowiadają coś zgoła innego. Pewno masz taki swój S D M, takie swoją muzykę starego dobrego małżeństwa. Może jest to jakaś inna muzyka. Może jest to dobry spacer, może to jest kawałek dobrej książki, yy, może to jest zachwyt wschodzącym słońcem, może to jest praca w przydomowym ogródku albo poranny czy wieczorny spacer z psem. Yy, Szukajmy też tych elementów. Yy, Przede wszystkim oczywiście stawiając na fundament. Yy, To jasne i oczywiste. Nie bądźmy faryzeuszami niesłuchającymi muzyki. To nie ta muzyka nas zmieni. Nie ten wschód słońca, nie ten spacer z psem. Ale wierzę w Boga, który przez te bodźce też chce jeszcze raz poruszać te właściwe struny w nas. Oczywiście jeszcze raz, żeby nikt nie pomyślał, fundament zasadniczy przede wszystkim, jasna sprawa, chrześcijaństwo, Ewangelia, sakramenty. Ale też właśnie te, te elementy w taki sposób. Więc może znajdź dzisiejszej niedzieli, jeżeli słuchasz tego w niedzielę albo też w jakikolwiek inny dzień, znajdź chwilę, by usiąść przy chwili dobrej muzyki, by dać się poruszyć temu. Tak, niech będzie, tak rozbudzić te emocje. Nawet niech to będzie tylko w takiej sferze emocjonalnej, ale Pan Bóg wie, że też się tym chce posługiwać. Szukajmy tych bodźców, które nas właściwie nastrajają, które gdzieś poruszają w nas pewne dobro, odkrywają może pod tą powłoką zniechęcenia do dobra, nie wiem, rozczarowania człowiekiem, widzenia zła, pod tą odkrywają dobro, poruszają to dobro. Dobrej, Bożej niedzieli Ci życzę. Dobrego, Bożego, błogosławionego tygodnia.